Kolejny dzień i kolejna knajpa, kolejna stekownia. Byliśmy w Mumu już, z tego co widzieliście, i zauważyłem, że jesteśmy dosyć mocno zestresowani, ale spokojnie, mamy jeszcze 5 knajp przed sobą, więc myślę, że dojdziemy do wprawy i będzie się to lepiej oglądało. Dzisiaj idziemy do Cargo na Kazimierzu. To jest jedna z tych restauracji, gdzie tak naprawdę jeszcze nie byliśmy, więc zobaczymy, jak to tam wygląda. Widziałem, że mają bardzo szeroki wybór, bo są i pizze, i steki, i owoce morza. Także myślę, że coś znajdziemy. Już wiem, że nie będziemy zamawiać więcej sałatki, bo troszkę nam dała w dupę ostatnim razem. Dzisiaj sobie weźmiemy na pewno tatara znowu i na pewno steka oczywiście. O steka zapytamy o najlepszego, jakiego mają, wyłączając oczywiście wagyu i steki z kością, jak tomahawki czy T-bony. Więc będziemy sobie zamawiać prawdopodobnie jakiś stek z antrykotu, który nam zostanie polecony. I może dzisiaj się uda zjeść już deserek, bo wczoraj już nie mieliśmy w ogóle siły, żeby go zjeść. Wczoraj, czyli na ostatnim filmie, który już widzieliście. W ogóle widziałem w opiniach, że dużo osób się tam nie bardzo im się podoba, bo jest serwis doliczony, a nie jest nigdzie napisane, że jest ten serwis. Więc zobaczymy. Dobra, piękna pogoda. Idziemy jeść. Chodźcie z nami. Okej, jesteśmy już przed Cargo. W ogóle troszeczkę przypał, bo spotkaliśmy przed wejściem kucharza chyba, tak mi się wydaje. Więc nas poznał i troszeczkę już nie idziemy incognito, a plan był taki, żeby do wszystkich restauracji wejść jak najbardziej incognito. Mieliśmy nadzieję, że nikt nas nie rozpozna. No to tutaj jesteśmy troszeczkę spaleni, ale nie sądzę, żeby to miało jakikolwiek wpływ na to, co dostaniemy. Nie jesteśmy aż tak rozpoznawalni przecież. Sprawdzałem sobie opinię. 4 i 5 gwiazdki, tak samo jak Mumu, ale tutaj tylko 200 opinii. No zobaczymy, jak to będzie smakować. Już spytaliśmy się o jakąś polecajkę odnośnie steka, także już wiemy, co będziemy sobie zamawiać. No i co? Chodźmy. Fajny ten. Czyli dwa tatarki? Tatar z wołowiny, tatar z tuńczyka. Antrykot sezonowany na sucho. Bardzo dużo w ogóle rzeczy tu jest. Nie dostaliśmy chyba... A nie. Są pizze, dania wegetariańskie, tapasy. W ogóle zastanawialiśmy się nad ostrygami, ale jesteśmy w poniedziałek, a poniedziałek nie jest najlepszym dniem na owoce morza, ale wygląda to nieźle. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż ostatnio. Na pewno będziemy mieć dwa razy tatary, wołowy jeden i drugi z tuńczyka, frytki z parmezanem i warzywa z patelni na maśle. Super.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Okej, dostaliśmy amuse-bouche, nie zamawialiśmy go, więc bardzo miło. Wygląda w ogóle strasznie ładnie.
Oliwa paprykowa, warzywami i grzanką.
Kelner i skórką wieprzową. Wygląda pięknie, naprawdę.
Pięknie.
Grzanka jest ciepła, tostowana. Okej, trochę nas zaskoczyli.
Masz łyżkę.
Ciekaw jestem, czy to jest normalne, czy
Za sprawą spotkanego kolegi.
za sprawą spotkanego kolegi i kamera. Oliwa mało paprykowa. Super jest, bo mocno czuć tą skórkę wieprzową i chrupie tak fajnie.
Wieprzową.
Więc jest generalnie tak dosyć delikatne. Czuć słodkie, czuć słone, czuć warzywe. Jest to tłuste, ale lekkie. Naprawdę dobre. To mi smakuje. Dobry początek. Dobrze się zaczyna. Nie perzmy, bo wczoraj to się zaczęło dobrze.
Faktycznie mega czuć tą skórkę wieprzową. Wow. Mega przyjemne. Mega tłuste, ale przyjemne. Takie do maczania właśnie, taki pobudzający apetyt. Nie spodziewałam się. Nie jadłam nigdy czegoś takiego. Fajne są te smaki dodatkowe z tych kiełków. To są pyszne. Ale w każdym kęsie czuć tą skórkę. Jak na amuse-bouche to w ogóle duża, duża porcja, ale przyjemna.
Zaczyna się bardzo dobrze. Mamy duże nadzieje na bardzo dobry obiad. Okej, dostaliśmy nasze tatary i wyglądają bosko. Nie są może aż tak bardzo efektowne jak w Mumu, ale chyba jest siekany. Wszystkie składniki są wymieszane. Mamy też ten grzybki, co były w Mumu. Majonez jest anchois w ogóle. Bardzo delikatnie. Czuć tam anchois. Żel z żółtka jaja. Przygrillowany chlebek. Wygląda naprawdę nieźle. Na dole jest oliwa szczypiorkowa. Zobaczmy, jak to smakuje. Siekany. Troszkę jest grubiej siekany niż ten w Mumu. Kwaskowy, delikatny. Fajne jest to jajko. Cebulka. Nie no, tatarek jak najbardziej fajny. Mamy ogórka chyba kiszonego, bo jest taki kwaśny posmak. Bardzo dobrze doprawiony jest. Jest odpowiednia ilość soli. Pieprzu bym dodał, ale jest na stole, więc nie ma z tym problemu. Znowu ten majonez robi robotę, tak jak w Mumu. Delikatny anchois. Delikatnie czuć taki rybny posmak. Czuć to umami. Tatarek jest dobry. Drugi to jest tatar z tuńczyka. Daria doszła do wniosku, że nie będziemy jeść tylko i wyłącznie wołowinę, więc jako ciekawostkę wzięliśmy sobie tatarek właśnie z tuńczyka. Też wygląda pięknie. Na pewno tu jest więcej warzyw w nim. To zielone to jest awokado. To jest chyba jakaś śmietana. Też mamy chlebuś. Okay, na pewno jest grubiej posiekany. Marynowana rzodkiew. No, jest ok. Dobra, ale Wołowy.
Lepszy.
Jednak lepszy.
Dobra, moja kolej. Ja jestem tataroholikiem, uwielbiam tatary. Dlatego wybraliśmy dzisiaj dwa, bo był w menu po prostu też ten z tuńczyka i strasznie chciałam spróbować jeden i drugi. Z tego, co Kamil mówił, to jest siekany, czyli ta struktura tutaj jest grubsza. Czuć to po prostu pod zębem i to jest mój ulubiony styl tatara. Tego mi trochę wczoraj brakowało, bo jak jem tatara, to ja chcę czuć mięso. Świetnie doprawiony faktycznie. Wiem, że dodałeś pieprz. Ale moim zdaniem nawet bez tego byłoby ok. Fantastyczny jest tutaj ten majonez anchois. On jest tak umamiczny i tak świetnie pasuje tutaj do tego. Rewelacja. Pieczywko ok. Jak jechaliśmy tutaj, Kamil mi powiedział, że jest tu ceviche. Ja nie widziałam w karcie, ale jak zobaczyłam tatar z tuńczyka, to od razu oczy mi się zaszkliły, że może będzie w tym stylu. On jest faktycznie grubo ciachany na takie grubsze kawałki i uważam, że to jest atut. Smaczny, ale zapomniałam przeczytać, że tam jest papryka, a ja nie jestem fanką paprykowych dodatków. Wolałabym ogóreczka chyba, ale poza tym jest rybny, smakuje tuńczykiem, dodatkowo papryką. Ty mówiłeś o tym, że każdy ze składników czuć osobno. Trochę tak, ale to dlatego, że tuńczyk wydaje mi się jest bardziej smakowy i aromatyczny od wołowiny mimo wszystko i po prostu nie łączą się tak ze sobą idealnie jak wołowina, która jest delikatna i przyjmuje inne smaki. Nadal jestem na tak. To jest imbir marynowany, nie rzodkiew, to jest imbir. I mi mega pasuje. Uwielbiam w ogóle marynowany imbir i naprawdę pasuje.
Tak, ja się wytłumaczę, bo mi to przypominało marynowanego daikona, którego robiliśmy w ramenowni, w której pracowałem. I dlatego mi się tak wydawało. Nie skojarzyłem, że faktycznie <laughs> to jest imbir. To jest taki imbir jak do sushi po prostu. Ten do marynowany, do czyszczenia palety.
Marynowany.
Jego się nie daje jako składnik w ogóle do sushi, tylko on jest do tego, żeby przeczyścić.
I on tutaj właśnie tak działa. Odświeża to danie, resetuje trochę ten smak tuńczyka i papryki i to jest świetne, bo nie ma nic gorszego niż papryka, która zabija smakiem resztę aromatycznej ryby. Więc on tutaj świetnie siedzi i nawet ta papryka smakuje.
Wołowy. Zdecydowanie wołowy.
Zgadzam się z tobą. Z tych dwóch drugi raz wrzuciłabym na wołowy, ale to nie będzie tatar dla wszystkich, bo no siekane tatary wiem, że niektórym osobom sprawiają problem.
Przez tą grubszą strukturę.
Okej, ale im dłużej jem tego tuńczyka, tym bardziej mi smakuje. Faktycznie wybija się trochę ta papryka naprzód. Jest jej dosyć sporo, ale czuć też i ten rybny posmak. Ja nie wiem, który bym wybrał. Ten z Mumu czy ten tu. Obydwa są fenomenalne.
Smakowo to i to. Ale przez konsystencję, którą ja wolę, czyli taką grubo siekaną, bardziej ten. Wczorajszy był dużo drobniej posiekany. Nie wiem, czy nie był mielony nawet. Chociaż tamten majonez był świetny.
Wydaje mi się, że na tatary można spokojnie przychodzić i tutaj, i tutaj. Nie żebym nigdzie specjalnie. Jakby był bliżej po prostu Mumu, to bym poszedł tam. Jakby był bliżej tutaj, to bym poszedł tutaj na tatara. Cenowo jest to samo. Chyba 2 zł drożej tu jest. Albo 3, tam było 46, tu jest chyba 49, o ile pamiętam. Ale właściwie to samo. Okej, na razie jest bardzo, bardzo dobrze. Bo i ten amuse-bouche, i te tatary naprawdę nieźle.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Czy może tutaj poprosić szefa, aby pokroił steka w paski, żeby lepiej było się nim dzielić?
Nie, nie trzeba.
Nie, poradzimy sobie. Super, dziękuję. Lepiej jest, jak się kroi w plastry.
Czemu?
Bo patrzysz, jak jest w środku przy pierwszym plastrze i dosmażasz ewentualnie.
Nie z nami te numery. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, chwilka przerwy w filmie. Chciałem Was tylko poinformować, że do mojego sklepu trafiły kolejne rzeczy, które możecie kupić. Oprócz dostępnych wcześniej termometrów, fartuchów i rękawic, do naszej oferty trafiły także praski do burgerów, deski dębowe oraz szczypce, dzięki którym robienie steków będzie jeszcze łatwiejsze. Więc jeżeli chcecie, to wpadajcie, wszystkie linki znajdują się pod filmem i na stronie kanału. Zachęcam Was serdecznie, dzięki temu wspieracie kanał, no i macie naprawdę jakościowe narzędzia do robienia steków. Dzięki za teraz, a my wracamy do filmu. O, super.
Wow.
Dziękujemy.
Tutaj warzywa, które zapiekane tartą, warzywa grillowane oraz frytki z parmezanem.
Okej. Chyba zamówiliśmy tylko jedne warzywa, ale dobra.
Weźmiemy.
Weźmiemy.
Dobrze.
Ciekawa sprawa. Pani kelnerka poprosiła nas, żebyśmy rozkroili przy niej stekę, żeby sprawdziła, czy stopień smażenia nam pasuje. I co od razu muszę powiedzieć, czuć sezonowaniem. Nie bardzo, ale delikatnie czuć sezonowaniem. Stek jest, tak jak chcieliśmy, medium rare, troszeczkę bardziej w rare niż w medium, ale jak wiecie, ja uwielbiam dokładnie ten stopień wysmażenia. Mamy dużo dodatków. Zamówiliśmy tylko jedne warzywa, dostaliśmy też drugie. Tu się chyba kelner pomylił, ale zjemy. Frytki wyglądają zdecydowanie lepiej niż te w Mumu z parmezanem. Parmezan dosyć w ogóle taki grubo starty.
Ale wyglądasz na szczęśliwego człowieka.
To jest przepaść, jeżeli chodzi o to, co jedliśmy ostatnio. Też jest na grillu robiony. Też są te paski. Tłuszcz jest bardzo fajnie w ogóle zgrillowany, więc jest chrupiący. Tak samo tutaj bardzo ładnie zresztą Nie wiem, czy słychać, ale jest troszeczkę gorzkawy ten faktycznie. Natomiast jeżeli chodzi o samą jakość mięsa, praktycznie się rozpływa ten stek, więc bez porównania. Frytki są lepsze. Chociaż nie wiem, czy te frytki są, czy nie są mrożone też. Raczej bym stawiał, że są mrożone. Ale wyglądają lepiej. Frytki z parmezanem. Wydaje mi się, że były zapiekane jeszcze w piekarniku, bo gdzieniegdzie w ogóle można zobaczyć, że są takie przyczernione już. A to raczej na fryturze by się nie zrobiło. Z parmezanem pyszne. Mamy jeszcze dodatki. Mamy tak, grillowane warzywa, papryka, czosnek, ziemniaczki. Jest strasznie dużo. Są ziemniaki pieczone w soli. Czosnkowe. Te dodatki lepsze niż ta sałatka wczoraj. To są z bułką zasmażane. Te w ogóle zamówiliśmy. Jest marchewka, jest cukinia. A to?
Groszek?
Jakiś groszek?
Albo edamame.
Chyba edamame. Też dobre, ale wydaje mi się, że te, których nie zamówiliśmy, smaczniejsze, więcej smaku mają. Ta bułeczka spoko, ale robimy lepsze. Dobrze marchewka zrobiona. Wszystko jest chrupiące, doprawione. Jest dobrze. Naprawdę jest fajnie. Smaczne. Frytki są ok. Te warzywka przepyszne. No i stek. Stek? Pokażę wam jeszcze. Idealny medium rare. Czyli surowy. Teraz jestem szczęśliwy. Zajebisty stek.
Dobra, ja już jestem mega głodna. No, oglądałam się, jak Kamil je i normalnie na moim mikrofonie pewnie słychać, jak robię tak. Wygląda obłędnie dobrze. Właśnie po to jem steki, żeby jeść takie. Czuć sezonowanie po nim. Nie to, co wczoraj. Wczoraj miałam obiekt, czy on był sezonowany, czy nie. Ale tutaj w zapachu już mniej, bo wystygł, ale w jedzeniu wyczuję.
Nie jest intensywny, ale czuć na końcu.
Fajne. Właśnie nie są takie tłuste jak te wczoraj niestety. Znaczy to dobrze, te są lepsze. Z parmezanem wszystko jest lepsze. Ja mam jutro wege day, bo Kamil wyjeżdża, więc jutro nie jem mięsa. Będę sobie robiła pewnie jakiś pyszny makaron. Ale po takiej ilości warzyw jak tutaj, to będę nie potrzebowała ich dużo jutro też. Zamówiliśmy tego trochę za dużo.
Dobre. Jak tu będziecie, weźcie sobie steka i grillowane warzywa. Nie bierzcie frytek nawet. Tam są ziemniaki też. Rewelacyjne są. Te w bułce też mi smakują. Może więcej chrupiących elementów, na przykład ten brokuł, nie pamiętam jak się nazywa, ten taki dziki brokuł Batumi chyba. No, trafiliśmy dużo lepiej dzisiaj.
Trafiło mi się kilka takich kawałków też trochę gorzkawych. Narzekałem na to w Mumu, więc tutaj też muszę o tym powiedzieć. Ale to jest, tak jak mówiłem, znowu minus tego robienia na grillu. Dobra jakościowo wołowina, sezona na sucho, mięciutka. I on też nie był bardzo doprawiony. Nie wiem, czy miał też sól, ale już ten smak mięsa już był taki, było czuć to mięso, czuć tą wołowinę. W Mumu właśnie jedliśmy to mięso i było takie jałowe. Nie było tego takiego posmaku w ogóle wołowiny. A tu?
Zgadzam się z tobą totalnie. Tutaj czuję, że jem wołowinę, że jem mięso jako strukturę, bo tam wczorajsza był trochę twardszy. Nadal to nie było twarde mięso, nie było to takie, które przeszkadza w jedzeniu, ale tu jest bardziej kruche. No i dodatki. Dla mnie mięso może być samo, ale lubię, jak są dodatki i tutaj one są dużo lepsze i macie frajdę z jedzenia tego, bo one są pełne smaku, a nie jak wczoraj pełne tłuszczu albo cukru. Więc jakościowo raczej tu.
W ogóle tu jest mniej osób niż było wczoraj w Mumu. Mumu było praktycznie pełne. Znaczy jak przyszliśmy, to jeszcze nie było tak, ale jak posiedzieliśmy chwilkę, to zrobił się naprawdę tłum.
No okej, ale tam była niedziela.
Tak, no wczoraj była niedziela, więc faktycznie tu jest spokój, ale jest pora obiadowa. Ale jesteśmy na Kazimierzu w Krakowie. No jak ja sobie przypomnę ten kolesław z wczoraj, a te warzywka. Marchewka jest idealna. Chrupiąca, słodka.
Ma smak marchewki. Jeżeli będziecie w okolicy, tutaj na Kazimierzu, będziecie mieli ochotę na mięso, no to śmiało wpadajcie. Obojętnie czy tatar, czy stek. Nie wiem, czy to ogólnie nie będzie najlepszy stek w stosunku do ceny, jaki zjemy w tej serii. A, no i pamiętajcie, że jedzcie takie steki, jakie lubicie, nie? Nikt wam nie każe jeść surowych jak my. Ale naprawdę Kamil wyżera warzywa tutaj. To jest ewenement.
A nie, ja już zażarłem swoją część steka. I teraz faktycznie wyżeram warzywa. Są naprawdę dobre. Następnym razem zdecydowanie stek i jedna porcja warzyw. I to wystarczy. Warzywa są fenomenalne.
Stek też. Najadłeś się?
Dobre to było, ale dużo. Wydaje mi się, że po tatarze stek na pół i warzywa na dwie osoby. I to jest naprawdę dobre. I mielibyście jeszcze miejsce na serniczek. A my?
Ja nie mam.
Nie masz miejsca na serniczek?
Tak średnio.
Tak, dostaliśmy jedne warzywa więcej niż zamówiliśmy, pewnie przez przypadek, i amuse-bouche dostaliśmy do tego. Dzisiaj już nic nie jemy. No i co? I okazało się, że zdecydowanie nam lepiej idzie jednak recenzowanie knajp, które mają dobre jedzenie. Najedliśmy się i to dosyć mocno. Wydaje mi się, że jeżeli bylibyście tutaj w okolicy, to zdecydowanie możemy polecić, zarówno jeżeli chodzi o klimat, o obsługę, a także o samo jedzenie, a szczególnie same steki. Zrobione w punkt, bardzo smaczne mięso, czuć, że zasezonowane, znacznie bardziej miękkie niż to, co jedliśmy wczoraj. Świetne warzywa. Muszę przyznać, że nawet ja zjadłem ich dosyć trochę. Znowu zamówiliśmy za dużo i znowu nie mieliśmy miejsca na deser. Ja wiem, że na deser jest osobny brzuszek, ale no nie tym razem. Świetny amuse-bouche. Dajcie znać, jeżeli tu byliście, czy wszystkiego dostaliście. Praktycznie każde danie możemy polecić. Chyba frytki najsłabiej, moim zdaniem. I następnym razem byśmy ich na pewno nie brali, tylko wzięlibyśmy sobie warzywa. Dobra, ile to kosztowało? Za frytki z parmezanem 24 zł. Polski antrykot sezonowany na sucho 300 gramów, 135 zł. Tatar z polskiej wołowiny 49 zł, a tatar z tuńczyka 45 zł. Polecamy zdecydowanie tatar z wołowiny. Warzywa sezonowane z patelni 22 zł. Dostaliśmy jednak, się okazało, gratisowo te drugie, których nie ma na rachunku. Żywiec 0% 19 zł i woda gazowana 0,33 10 zł. Myślę, że całkiem nieźle. Za wszystko zapłaciliśmy 335 zł, czyli tylko 20 zł więcej niż w Mumu wczoraj, a zdecydowanie lepiej zjedliśmy. Także polecamy. Daria też poleca z drugiej strony. Co? Jutro następna knajpa. Miejmy nadzieję, że będzie tak dobrze jak tutaj. Dobra, jeszcze troszeczkę odnośnie cargo. Nagrywam to w drugi dzień, bo zorientowałem się na rachunku, że faktycznie jest doliczony serwis. I chyba nie widzieliśmy nigdzie tak naprawdę informacji o tym, że ten serwis jest doliczony, ale nie przyglądaliśmy się, więc też nie na pewno. Natomiast jeżeli się tam wybierzecie, to miejcie to po prostu na uwagę, że nawet do dwóch osób doliczone jest 10% obsługi kelnerskiej, więc de facto cała kolacja, czy tam cały obiad wyszedł nam taniej niż w Mumu, tylko ten serwis zrobił jeszcze tą cenę. Ale to wam tak mówię, żebyście wiedzieli, bo pomyślałem, że to jest dosyć ważna informacja. Ale cały czas możemy oczywiście polecić, więc jeżeli jesteście gdzieś w okolicy Kazimierza i chcecie sobie zjeść dobre mięso, to zdecydowanie polecamy Cargo.